Darkwing Duck, gra platformowa wyprodukowana i wydana przez firmę Capcom w 1992 roku na konsolę Nintendo Entertainment System. Jest tytułem szczególnie bliskim polskim graczom, którzy dorastali z konsolą Pegasus. Powstała na licencji Disneya, podobnie jak inne popularne produkcje Capcomu z tamtego okresu, takie jak DuckTales, Chip i Dale Rescue Rangers czy The Little Mermaid, w którą wedle niepisanych zasad podwórka grało się tak, żeby koledzy nie widzieli. W przeciwnym razie można zostać było posądzonym o bycie zniewieściałym, a nawet o coś więcej.
Ha! Gay!
I to nawet wtedy, gdy kolega, który cię nakrył, miał 7 lat i nosił rajtuzy z myszką Miki pod wyciągnięte spodnie z lumpa. Spośród wszystkich tych franczyz to właśnie Drake Mallard, znany dalej jako Darkwing, był w Polsce najmniej rozpoznawalny. W Stanach kreskówka emitowana była w latach 1991 do 1992. Doczekała się 3 sezonów i zdobyła wierną, choć mniejszą niż DuckTales czy Chip i Dale publiczność. W Polsce pojawiała się sporadycznie, więc wielu graczy znało bohatera jedynie z kartridży. Sam nie przypominam sobie, żebym obejrzał chociaż jeden odcinek jego przygód, tak samo jak Małej Syrenki, którą pamiętam raczej jak przez mgłę. Z wiadomych względów.
Ha! Gay!
Brak telewizyjnego kontekstu wcale nie przeszkadzał mi jednak wciągnąć się w niezwykle miodną rozgrywkę. Capcom w tamtym czasie miał złoty okres współpracy z Disneyem. Lata 1989 do 1994 zaowocowały całą serią dopieszczonych platformówek. Darkwing Duck powstał na mocno zmodyfikowanym silniku Mega Mana 5, co widać zarówno w projekcie poziomów, jak i w charakterystycznym feelingu skoków oraz sterowania. Akcja gry osadzona jest w fikcyjnym mieście St. Canard, które zostało opanowane przez złowrogą organizację Foul. Zadaniem Darkwinga jest pokrzyżowanie planów przestępców i pokonanie ich lidera, Zakutego Dzioba. Gra, która ukazała się pod koniec cyklu życia konsoli NES, została rok później przeniesiona w uproszczonej formie na konsolę Game Boy. Rozgrywka w Darkwing Duck składa się z 7 zróżnicowanych etapów, różniących się grafiką i mechanikami. Początkowo dostępne są 3 z nich, a ich ukończenie odblokowuje kolejne 3. Finałowym wyzwaniem jest walka na pokładzie latającego statku. Każdy poziom kończy się starciem z bossem o unikalnych umiejętnościach, a ostateczny przeciwnik Zakuty Dziób walczy w dwóch fazach. Starcia z bossami są kluczowym elementem rozgrywki, odzwierciedlającym wysoki poziom projektowania, z którego słynął Capcom w tamtym okresie. Areny, choć niewielkie, są idealnie dopasowane do unikalnych umiejętności każdego przeciwnika, a oni sami są wykonani pieczołowicie, pomysłowo i co najważniejsze bez recyklingu.
Jak na platformówkę z tamtych lat Darkwing Duck był bardzo zaawansowany technicznie. Drake Mallard mógł zwisać na hakach i latarniach, jeździć na tyrolkach i ruchomych platformach, a nawet latać, trzymając się balonu. Miało to ogromny wpływ na design poziomów. W kanałach na przykład włączamy światło, trzymając się przełącznika, ale tylko do momentu, gdy go puścimy. Później kontynuujemy w absolutnej ciemności. Kolejną kluczową mechaniką Mallarda jest odbijanie pocisków za pomocą peleryny oraz kucanie i atakowanie z tej pozycji. Wielu wrogów jest niewrażliwych na ciosy poza wąskim okienkiem, kiedy sami atakują, więc trzeba mocno się postarać, by znaleźć odpowiedni moment na kontratak. Na szczęście nie ginie się tak łatwo jak w grach Codemasters ze złotej czwórki czy piątki, gdzie kontakt z przeciwnikiem często oznaczał natychmiastowy koniec. Tu serce wizualizujące stan zdrowia jest podzielone na cztery części, a dopiero czterokrotne otrzymanie obrażeń skutkuje zgonem. Istnieją też sposoby na regenerację. Podczas rozgrywki możemy znaleźć ampułki, które odnawiają 1/4 paska życia oraz apteczki uzupełniające go w całości. Do zdobycia są również miniaturowe figurki Darkwinga, które dają dodatkowe życie. Szczególnie dużo tych przedmiotów można znaleźć w ukrytych etapach bonusowych. Gdyby i tego było mało, potwory odradzają się po przekroczeniu określonego punktu na mapie. Dzięki temu nic nie stoi na przeszkodzie, aby wrócić się kilka kroków i spróbować wydropić potrzebne nam wzmocnienia lub amunicję do broni specjalnej. Do naszej dyspozycji oddano trzy ich rodzaje. Podwójny strzał po skosie, broń o ograniczonej użyteczności, ale przydatna w specyficznych sytuacjach. Pocisk opadający i rozszczepiający się, mało przydatny z uwagi na opóźnienie w dotarciu pocisku do celu. I najważniejszy, strzała. Zdecydowanie najskuteczniejsza. Nie tylko leci prosto, co ułatwia celowanie, ale również wbija się w ściany, otwierając nowe możliwości eksploracji. Między broniami specjalnymi a podstawowym pistoletem przełączamy się przyciskiem Select. Trzeba to robić często, ponieważ amunicja do specjalnych giwer jest ograniczona. Jeśli chodzi o warstwę graficzną, Darkwing Duck to absolutny top gier na NES-a. Etapy wyglądają doskonale, a tła są szczegółowe i przejrzyste. Capcom, mistrz 8-bitowej technologii, pokazał tutaj, jak wycisnąć maksimum z leciwego sprzętu. Najmocniejszym punktem gry są jednak animacje. Chyba najładniejsze, jakie można było zobaczyć w tamtym okresie. Każdy ruch od strzału po chowanie się za peleryną jest dopieszczony i płynny. Graficy Capcomu z taką samą dbałością o detale potraktowali też wrogów, których animacje są zaskakująco pełne życia, co w tamtych czasach nie było aż tak oczywiste. Nie można też zapomnieć o oprawie dźwiękowej. Muzykę skomponował Yasuaki Fujita, znany z pracy nad Mega Man 3. Melodie są nie tylko wpadające w ucho, ale też doskonale budują klimat. Tytułowy motyw muzyczny natychmiast przypomina o serialu. Oczywiście tym, którzy kiedykolwiek go oglądali. Pojawiały się głosy, że podkład jest na niższym poziomie niż w innych grach Capcomu. Ale mi osobiście całkiem się podobał. Już od pierwszych taktów wiedziałem, z jakim tytułem mam do czynienia. Pomimo tego, że w Darkwinga nie grałem chyba ćwierć wieku.
Całość zestarzała się zaskakująco godnie i jest warta polecenia każdemu miłośnikowi retro oraz naszych rodzimych tajwańskich Pegasusów. Jeśli Ci się podobało i chcesz więcej takich materiałów, daj lajka, subskrypcję i do zobaczenia.